Jaki mikrofon na początek? Ziomek się pewnie pyta o mikrofon do robienia muzyki, czyli rapu. Zaspoileruję Ci, zobacz sobie na różnicę tych mikrofonów. Ten po lewej jest mikrofonem, który kupisz na start. No to już Ci mówię, bez zbędnego gadania, najlepszy mikrofon na początek to żaden Rode NT1, żaden MXL, żaden Audio-Technica, żadne tam statywy, co tam wolisz. Najlepszy mikrofon na start z muzyką i robienie rapu i w ogóle robienie muzyki to jest Novox NC1. Stary i nowy. Starego Novoxa kupisz, jak znajdziesz sobie Novox NC1 Class, a jak chcesz nowego, to Novox NC1 bez pauzy pomiędzy jedynką. Tak wygląda prawdziwy, starodawny Novox NC1. I jest normalne wejście USB i można podłączyć do kompa. I zobacz, taki mikrofon kosztuje 2,5 tysiąca, a to jest Novox NC1 za 200 lub 300 zł. I działa równie dobrze. I na start nie potrzebujesz tak drogiego sprzętu, ani w ogóle drogiego sprzętu. Kup sobie takiego Novoxika i będziesz mógł robić dobrą muzyczkę na takim Novoxie. Novox NC1 zwykły albo Class. Nie, nie zmienię zdania. Najlepszy mikrofon na start dla każdego. Novox NC1 budżetowy, na USB, podłączysz do kompa, weźmiesz wszędzie. Działa dobrze, brzmi dobrze. Oczywiście obserwuj po więcej.